Jezu, kolejny dzień tej głupiej apokalipsy. <clears throat> Nasz van już prawie zardzewiał. Auchu! Kuba, serio? Nie mamy pożywienia. No dobra, chodźmy już do tego sklepu. O, e, przepraszam. Pakuj. Wszystko musimy spakować. Dobra, zakupy zrobione. Ty masz pistolet? Dobra, wracamy do vana z pełną torbą. Nie torbą, tylko koszykiem. O! Z koszykiem zakupów mamy co jeść. No, co Kuba? Racja, usiądźmy sobie. A co gdybyśmy na przykład odkryli sekrety? A co gdybyśmy serio odkryli sekret zombiaków? No to jak to zrobimy? O. Naprawdę nie da się tym jeździć? O. O. Dobra, żyjemy. Jakoś. Okej. Musimy odkryć <clears throat> sekret tych zombiaków. Bo jeżeli <clears throat> nie odkryjemy sekretu w dzień wolny od zombiaków, no to zmarnujemy tylko czas. Gdzie mnie prowadzisz, przyjacielu?
A to co? Dobrze, ja sobie posiedzę tutaj. No co, mistrzu? Hmm. Hmm. Dobra. Okrzetupi. Co ty w Pokemony grasz? Piszę. Z. Szy. Tu. Sztuze zombie. Duze zombie. Duze zombie? Sa w cieniu. A, pisze, że zombie są w cieniu. I w nocy. Okej, to może pomóc. Dobra, jeżeli się dowiemy więcej o zombie, no to im więcej się dowiemy, tym łatwiej będzie zrobić lek. Dobra. Nasza nowa misja to chyba będzie znalezienie bazy doktorka, zrobienie leku i przeżycie. Jestem ciekawy, czy ktoś jeszcze żyje oprócz nas. Dlatego, bo w którymś tam odcinku był rabuś, który później zamienił się w zombiaka. Co jeżeli to tak serio był zombiak? O. No. Czyli co? To będzie nasza tymczasowa baza, nie? Co? Hmm? Spać mi się chce. Mnie tam zbytnio nie.
A mi nie. Ok. Yy, noc nadchodzi. Hej, Kuba. Noc nadchodzi. Dobra, szybko do auta. Nie chcę, żeby mnie zażarło zombie. Czemu nie ruszasz? Odbuduję. Dobra. Ty coś tam odbudowujesz, a ja muszę sobie siedzieć. Spoko. Okej. Dobra. Nie wiem, czy w taką noc będziemy coś widzieć, Kuba. Jeszcze gorzej, jak będzie padać. Burze, ulewy. Zaraz, czy tam jest dom? Czy tam ktoś jeszcze żyje? Ej, to jest mega ciekawe. O nie. Dobra, chodźmy spać. Co potoczy się jutro, dowiecie się w następnym odcinku. Na ura.